Władymir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga trzecia. Przestrzeń miłości. Istnieje dla tych, dla których istnieje. Kolejny pielgrzym. Oto i ona. Znów przede mną ogromna syberyjska rzeka Ob. Dotarłem do tej wioski syberyjskiej, na której kończy się regularna komunikacja rzeczna i stoję na brzegu. Żeby dotrzeć do miejsca, z którego mógłbym dojść pieszo przez tajgę do Polany Anastazji, musiałbym wynająć łódkę lub motorówkę. Przy jednej z łodzi, licznie stojących na brzegu, sortowało połów trzech mężczyzn. Przywitałem się i powiedziałem, że jestem gotowy dobrze zapłacić temu, kto dowiezie mnie na wskazane miejsce. Tym zajmuje się u nas Jegorycz, syn Jegora. Bierze pół miliona rubli za dowóz, odpowiedział jeden z mężczyzn. Natychmiast nabrałem podejrzeń, gdy usłyszałem o tym, że ktoś tu specjalnie zajmuje się transportem ludzi do zapomnianej pośród tajgi maleńkiej syberyjskiej wioski. Stamtąd przecież jest zaledwie dwadzieścia pięć kilometrów do Polany Anastazji, a na dodatek jeszcze żądają takiej wysokiej kwoty. To znaczy, że mają teraz chętnych. Popyt rodzi podaż i cenę. Na północy nie targują się, więc tylko spytałem, jak mogę znaleźć Jegorycza? Jest gdzieś w wiosce, najprędzej przy sklepie. Koło jego motorówki łobuzują podlotki i wnuk Jegorycza, Wasjatka, jest z nimi, więc poproś, to po niego skoczy. Wasjatka, sprytny podrostek lat dwanaście, zatrajkotał nagle, ledwie się przywitałem. Musicie jechać do Anastazji. Chwila, moment, w trymiga dziadka zawołam. Wasjatka, nie czekając na odpowiedź, w podskokach pobiegł do wioski. To było dla mnie jasne, że nie potrzebował odpowiedzi. Widać, wszyscy tutejsi nieznajomi według Wasjatki mają tylko jeden cel. Usiadłem nad brzegiem rzeki i czekałem. Nie miałem nic do roboty, więc patrzyłem na wodę i rozmyślałem. Tutaj to pewnie będzie z kilometr od brzegu do brzegu. Pośród tajgi, której krańców nie widać nawet z samolotu, statecznie poprzez wieki płynie woda. Ileż, ileż z przeszłości uniosła w dal, śladu nie zostawiwszy.
Co z tego pamiętają dzisiaj wody Obu? Być może pamięta jeszcze jak Ermak, Syberii zdobywca, przyparty do brzegu Obu przez wrogów, sam jeden z mieczem atak odpierał, a do wody z rany śmiertelnej krew się sączyła, by potem woda ciało omdlałe w dal uniosła. Cóż zdobył Ermak? Być może jego działania przypominają współczesny haracz, ale przypuszczam, że odpowiedź na to pytanie zna tylko rzeka. Być może bardziej znaczące są dla rzeki najazdy wojsk Czyngis-chana. W zamierzchłych czasach horda jego uważana była za potężną. W województwie nowosybirskim znajduje się gmina Ordynskoje, od hordy, a w niej wieś Czyngis. Może pamięta ta woda, jak wycofywały się hordy Czyngis-chana z zagrabionymi dobrami, jak związali młodą Sybiraczkę i potężny wezyr błagał ją słowami pełnymi namiętności i zakochanymi oczami, aby z własnej woli bez oporu pojechała z nim. Sybiraczka milczała, spuściwszy wzrok. Wszyscy podlegli mu wojownicy już uciekli, a on wciąż coś do niej mówił, błagał o miłość. Potem ją i sakwę swą ze złotem na grzbiet konia zarzucił. Na siodło wskoczył i w stronę Obu, ratując się przed pogonią, podswałował na wiernym swym rumaku. Pogoń już go dopadła. Wezyr rzucał im złoto, a gdy sakwa była pusta, z siebie zrywał drogocenne ozdoby, które otrzymał za podboje innych państw i na trawę pod nogi ścigającym go rzucał, lecz Sybiraczki z rąk nie wypuszczał. Spieniony koń przywiózł go do czółen nad brzeg Obu. Wezyr mocno związaną niewiastę delikatnie z konia zdjął i wsadził do łodzi. Potem sam wskoczył. Lecz nie było mu dane uciec, bo gdy odpychał łódź wiosłem od brzegu, strzała doganiającej go pogoni przeszyła ciało. Prąd rzeki unosił łódź. Wezyr, przeszyty strzałą, leżał na rufie. Nie patrzył, jak trzy czółna z wojownikami coraz bliżej podpływały, tylko na niewiastę siedzącą spokojnie i milcząco. Patrzył czule i sam milczał, sił nie mając, by cokolwiek mówić.
I Sybiraczka patrzyła na niego. Potem na pogoń spojrzała, trochę się uśmiechnęła do nich, a może do siebie samej. Rozerwała więzy na rękach i sznury do wody wrzuciła, za wiosła chwyciła i nie zdołali dogonić łodzi z Sybiraczką. Do jakich miejsc i czasów uniósł ich nurt rzeki i obecnie w tej chwili jaką pamięć o nas niesie zmącona woda rzeki? Być może, że dla ciebie, rzeko, najważniejsze są duże miasta. Stoi teraz na brzegach obu, bliżej źródeł, ogromne miasto Nowosybirsk. Czy odczuwasz, rzeko, jego rozmiar i wielkość? To dla mnie jasne. Co możesz powiedzieć, bo wiesz, brudnych ścieków z miasta wiele i wody z rzeki, która kiedyś ożywczą była. Pić teraz się już nie da. Ale cóż my mamy zrobić? Gdzie wylewać nieczystości przemysłowe? Wszak my się rozwijamy, nie to co nasi przodkowie. Mamy wielu uczonych, wiele jest naukowych miasteczek wokół Nowosybirska. Jeśli nieczystości z nich nie będziemy wlewać do ciebie, to sami się udusimy. I tak już w mieście od smrodu ciężko jest nam oddychać, a w niektórych dzielnicach w ogóle śmierdzi nie wiadomo czym. Spróbuj to wszystko, rzeko, zrozumieć. Wiesz przecież, jaką mamy teraz technikę. I po twoich wodach teraz nie czółna, bezgłośne, ale statki na ropę pływają. I mój pływał po twoich wodach. Ciekawe, czy rzeka pamięta mnie, gdy płynąłem statkiem największym z pasażerskich w naszej żegludze. Nie był nowy, to fakt. Wszystkie śruby silnika na pełnych obrotach tak łomotały, że w barze nie pozwalały słuchać muzyki. Co rzeka uważa za najważniejsze i co w swej pamięci zachowuje? Wcześniej patrzyłem na te brzegi z wysokiego pokładu swego statku, przez okna baru, przy dźwiękach pieśni i romansów Malinina. Chciałem jechać do miasta na koniu białym, lecz kaczmarka uśmiech mi posłała. Choć na moście młynarz spojrzał na mnie krzywo, to zostałem na noc z tą dziewczyną miłą.
W ten czas wydawali mi się małostkowi i mało znaczący kręcący się na brzegach ludzie, a teraz sam stałem się jednym z nich. Myślałem też o tym, jak przekonać Anastazję, by nie sprzeciwiała się moim kontaktom z synem. Dziwnie się to wszystko złożyło. Całe życie marzyłem o synu. Wyobrażałem sobie, jak będę się bawił z moim maleństwem, będę wychowywać, a gdy dorośnie, będzie moim pomocnikiem. Razem będziemy zajmowali się biznesem. Teraz mam syna i chociaż nie jest ze mną, mimo to przyjemnie jest uświadamiać sobie, że jest na świecie rodzona istota najbliższa mi i tak upragniona. Przed wyjazdem z olbrzymim zadowoleniem kupowałem dla swojego malca wszelkie niezbędne dziecięce rzeczy. Kupować kupowałem, ale czy uda mi się je wręczyć? Oto pytanie. Gdyby matką mojego syna była zwykła kobieta, czy wiejska, czy miastowa, nieistotne, wszystko byłoby proste i jasne. Każdej kobiecie byłoby przyjemnie, że ojciec troszczy się o dziecko, stara się zapewnić mu wszystko, co niezbędne, uczestniczyć w wychowaniu. Jeśli nie robi się tego z własnej woli, wiele kobiet żąda sądownie alimentów. Ale Anastazja jest pustelniczką z tajgi i ma odmienne poglądy na życie, własne pojmowanie wartości. Jeszcze przed narodzinami syna oświadczyła mi: żadne materialne dobra w twoim pojęciu nie są mu potrzebne. Będzie miał wszystko dane od poczęcia. Zrodzi się w tobie pragnienie przyniesienia niemowlęciu jakiejś bezsensownej grzechotki, lecz ona jemu absolutnie nie jest potrzebna. Ona jest potrzebna tobie dla własnej satysfakcji. Jaki jestem dobry i troskliwy. Jak można powiedzieć, nie potrzebuję żadnych materialnych dóbr. To co wobec tego może dać rodzic nowonarodzonemu? Zwłaszcza ojciec. Jeszcze za wcześnie, żeby wychowywać niemowlaka po ojcowsku. Jak więc wyrazić swoje uczucia do niego? Matka karmi piersią. Jej jest lżej, bo już działa. A co ma zrobić ojciec? W cywilizowanych warunkach można pomagać w gospodarstwie, w domu, zajmować się materialnym zabezpieczeniem rodziny, ale Anastazji jest to niepotrzebne. Nic nie ma, tylko tę polankę w tajdze. Jej gospodarstwo samo się o siebie troszczy i w pełni ją obsługuje.
To znaczy, że będzie też obsługiwać malucha, gdy zobaczy, że on jest z niej. Ciekawe, za jakie pieniądze można coś takiego mieć. Kupić z pięć hektarów ziemi albo wziąć w wieczystą dzierżawę. W obecnych czasach nie jest to aż tak skomplikowane, ale w jaki sposób i za jakie pieniądze można kupić miłość i oddanie wilczycy, niedźwiedzicy, żuczków, orła? Może Anastazji niczego nie trzeba z naszych osiągnięć cywilizacji, ale dlaczego z powodu światopoglądu matki ma cierpieć dziecko? Pozbawione jest nawet normalnych zabawek, bo i w tej sferze ona wszystko widzi po swojemu. Niepotrzebne są dziecku bezmyślne grzechotki. Szkodzą mu i odciągają od sedna, twierdzi. Wygląda na to, że nieźle przegina, a może jest całkowicie pod wpływem zabobonów. Czyż na darmo ludzkość wymyśliła dla dzieci tyle zabawek? Żeby jednak nie kłócić się z Anastazją, nie kupiłem grzechotek, ale kupiłem dziecięcego konstruktora z napisem na pudełku „Zabawka rozwijająca u dzieci inteligencję”. Kupiłem też jednorazowe pieluszki, których używa cały świat. Nakupowałem też jedzenia dla dzieci. To niesamowite. Otwierasz pudełko, w którym jest hermetycznie zapakowana w wodoodporną folię torebka. Przecinasz nożyczkami torebkę, wysypujesz proszek do ciepłej wody, mieszasz i gotowe. Kaszka może być różna, gryczana, ryżowa bądź zbożowa. Na pudełku jest też napisane, że zawiera witaminowe dodatki. Pamiętam, że kiedyś, gdy jeszcze moja córka Polinka była całkiem mała, codziennie trzeba jej było osobno wszystko gotować. Teraz kupujesz kilka torebek i karmisz swoje dziecko bez problemów. Gotowanie przestało być koniecznością. Rozpuszczasz w wodzie i koniec. Widziałem, że Anastazja nie gotuje wody, więc zanim kupiłem więcej, wziąłem na próbę jedno opakowanie. Spróbowałem robić kaszkę z torebki w wodzie o pokojowej temperaturze. Zrobiła się. Spróbowałem smak. Normalny, tylko że mdły, bo bez soli, ale dla dzieci widocznie trzeba bez soli. Stwierdziłem, że żadnych argumentów przeciw tej kaszce Anastazja nie będzie mogła znaleźć. To absurd odmawiać sobie takiej wygody. Może z tego powodu zacznie szanować świat technokratyczny. Wytwarza on nie tylko broń, lecz i myśli o dzieciach. Ale najbardziej z tego wszystkiego, co powiedziała Anastazja, denerwowało mnie, że do tego, abym mógł kontaktować się z synem, powinienem posiąść określoną czystość intencji, oczyścić się wewnętrznie. Nie rozumiem tylko, co konkretnie mam sobie w środku wyczyścić.
Byłoby to dla mnie bardziej jasne, gdyby powiedziała, że mam się ogolić, nie palić, gdy podchodzę do dziecka, założyć czyste ubranie, a ona o świadomości, o wewnętrznym oczyszczeniu. Ale gdzie sprzedają taką szczotkę, którą można coś w swoim wnętrzu wyczyścić? No bo co takiego bardzo brudnego jest we mnie? Może lepszy od innych to ja nie jestem, ale i gorszy nie jestem. Jeśli każda kobieta miałaby podobne wymagania wobec mężczyzn, trzeba by stworzyć publiczny czyściec dla ludzkości. To bezprawie. Dlatego wiozę Anastazji wyciąg z Kodeksu Praw Obywatelskich, gdzie jest powiedziane, że jeden rodzic nie może bezpodstawnie pozbawić drugiego widywania swojego dziecka, nawet jeśli rodzice są w separacji. Oczywiście dla Anastazji nasze prawa mało co znaczą, ale mimo wszystko jest to niebagatelny argument. Większość ludzi przecież przestrzega prawa. Z Anastazją trzeba byłoby porozmawiać może bardziej zdecydowanie. Prawa do dziecka powinniśmy mieć równe. Miałem już wcześniej myśl, by porozmawiać z nią bardziej zdecydowanie. Jednakże teraz zacząłem wątpić w swoje pierwotne postanowienie. A wiecie dlaczego? Miałem w plecaku ze sobą oprócz różnych różności także listy od czytelników. Nie wziąłem wszystkich ze sobą, bo przychodzi ich bardzo dużo. Nie zmieściłyby się nawet wszystkie do plecaka. W wielu listach czytelnicy ze zrozumieniem odnoszą się do Anastazji, zwą ją mesjanką, leśną nimfą, boginią, dedykują jej wiersze i piosenki. Niektórzy zwracają się do niej jak do przyjaciela. Ten potok listów zmusił również mnie do podjęcia wysiłku, by zastanowić się nad własnym zachowaniem i wypowiedziami. Trzy godziny musiałem czekać przy kutrze Jegorycza. Nadchodził wieczór, gdy wreszcie zobaczyłem idących w moim kierunku dwóch mężczyzn, a z nimi wnuka Jegorycza. Pierwszy, starszy, wyglądał na sześćdziesiąt lat, w brezentowym płaszczu i gumiakach, z zaczerwienioną twarzą wyraźnie podpity, bo szedł lekko zataczając się, a drugi młodszy, lat trzydzieści, mocnej budowy. Gdy zbliżyli się, zobaczyłem, że włosy młodego szatyna poprzeplatane były siwymi kosmykami. Ten starszy, gdy podszedł, od razu powiedział. Cześć wędrowcze, chcesz do Anastazji? E, to zawieziemy cię. Pięćset tysięcy szykuj za przewóz i dwie butelki na dokładkę. Było jasne. Nie jestem jedyny, który próbuje dotrzeć do Anastazji. Dlatego też y, zapłata taka wysoka. Jestem dla nich tylko kolejnym pielgrzymem. Mimo to spytałem. Y, dlaczego uważacie, że jadę do jakiejś tam Anastazji, a nie po prostu na wieś? <laughs> Na wieś, nie na wieś, wszystko jedno. Szykuj pięćset. A jak nie masz pięciuset, to do wsi cię nie zawieziemy.
Jegorycz rozmawiał ze mną niezbyt miło. Taką wysoką kwotę biorą za przewóz, a rozmawiają nieżyczliwie, pomyślałem. A dlaczego tak się zachowują? Niemniej jednak nie miałem wyboru, więc musiałem się zgodzić. Jegorycz zamiast się cieszyć z pieniędzy, a przede wszystkim z dwóch butelek wódki, po które posłał swojego młodszego współpracownika, stał się jeszcze bardziej nieprzychylny. Usiadł obok mnie na kamieniu i mamrotał.
Do wsi, ee, jak tam wieś? Sześć domów na krzyż, cała wieś. Po co komu to wieś?
Często macie okazję wozić gości do Anastazji? Dobry biznes z przewozu? Pytałem Jegorycza, żeby rozkręcić rozmowę i złagodzić jego niechęć. Lecz Jegorycz odrzekł z rozdrażnieniem.
A zapraszał ich kto w gości? Lecą jak głupcy w pokrzywy. Nikt ich nie jest w stanie powstrzymać. Czy ona ich zapraszała? Zapraszała? Nie zapraszała. Jednemu opowiedziała o życiu, napisał książkę. Dobrze, niech ci będzie, pisz sobie. Ale po co zdradzał miejsce? My nie zdradziliśmy. Tylko on raz napisał o jej życiu. On tylko raz się spotkał i o jej życiu napisał. I miejsce zdradził. Mm, nawet baby to zrozumiały. Nie będzie już miała spokoju.
Więc czytaliście książkę o Anastazji?
Książek nie czytam. To Saszka, mój współpracownik, w książkach się rozczytuje. A ciebie nie od razu do wsi dostarczymy, a to daleko. Mam słaby silnik. Dopłyniemy do chatki rybackiej, tam cię przenocujemy. A rano Saszka zawiezie cię dalej, a ja będę łowić rybę.
Niech będzie. Zgodziłem się i pomyślałem. Dobrze, że Jegorycz nie wie, że to ja jestem tym autorem. Saszka, współpracownik Jegorycza, przyniósł wódkę. Następnie włożyli do łódki sprzęt rybacki i wtedy wnuk Jegorycza, Wasiatka, o mało co nie popsuł wyprawy. Zaczął prosić Jegorycza o pieniądze na nowe radio. Ja już rzecz do anteny przyniosłem, wymyśliłem, jak ją ustawić, mówił Wasiatka. I mam kabel do anteny, a gdy podłączy się antenę do radia, to będzie można odbierać dużo różnych stacji.